Klaszczemy głośniej! Z werwą! Witaj, Zosieńko, otwórz okienko na wschodnią stronę. Tył też klaszcze, daj ochotę, łyk zimnej wody, w ustach spragnione. Witaj.
Piknik pod biało-czerwoną to już niepodległościowa tradycja w Krośnie Odrzańskim. W tym roku zmianie uległa jednak lokalizacja imprezy. Piknik zmienił swoje miejsce. W ubiegłych latach organizowany był na promenadzie i ulicy Czarnieckiego, natomiast w tym roku został przeniesiony na szachownicę przy ulicy Kościuszki i Poznańskiej. Tam krośnianie świętowali Dzień Niepodległości.
Cieszę się, że tak licznie się Państwo tutaj zebraliście. Cieszę się, że jest tylu młodych mieszkańców Krosna, którzy też uczą się tego patriotyzmu i też uczą się z nami świętować.
Popołudnie minęło przy dźwiękach pieśni patriotycznych. Na scenie zaprezentowali się najlepsi uczestnicy zmagań patriotycznej nutki, grupa wokalna piątego Kresowego Batalionu Saperów oraz grupy, które na co dzień ćwiczą swoje umiejętności w Zamku Piastowskim.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary ich strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Z jednej strony czas można było umilić sobie przy dźwiękach muzyki, z drugiej strony ciepło zapewniało ognisko. Tam można było upiec sobie piknikową kiełbaskę.
Wrócił cały jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Po serwisie zapraszamy na relacje z pikniku. Raz jeszcze będzie można usłyszeć patriotyczne pieśni w wykonaniu mieszkańców gminy.